Szanowny Panie Marszałku, kwestia przedłużenia socjalu i przywilejów dla Ukraińców. Z pełną świadomością na ostatnim posiedzeniu zagłosowałem za zakończeniem tych świadczeń. I podstawowe pytanie, jakie specjalne uprawnienia mają Polacy na Ukrainie? Nie wiem, wsparcie na nauczanie języka polskiego, polskiej historii, wsparcie na renowację katolickich kościołów? Nic nie mają takiego. Dziś współutrzymujemy drugi naród, który z perspektywy czasu nie okazał nam żadnej wdzięczności za ogrom okazanej pomocy, nie tylko państwowej, również indywidualnej, bo nawet polscy nacjonaliści na początku tego konfliktu otworzyli swoje domy na uciekające z Ukrainy matki, dzieci, starców. Jako Polacy chcieliśmy nieść pomoc uchodźcom uciekającym przed rosyjskimi, putinowskimi barbarzyńcami, bandytami, narodem bandytów. Pomoc nieśliśmy pomimo bolącej nas historii do dzisiaj nierozliczonych ukraińskich zbrodni na Polakach, ich sąsiadach. Co w zamian? Ataki na Polskę na forum międzynarodowym przez pana Zełenskiego za próby obrony polskiego rolnictwa, ataki na rząd Prawa i Sprawiedliwości, brak zgód na nowe ekshumacje i 2 tygodnie temu, opisuje to Radio Maryja, 31. Oddzielna Brygada Zmechanizowana Sił Zbrojnych Ukrainy otrzymała honorowe imię generała chorążego UPA Leonida Stupnyckiego, byłego szefa ukraińskiej policji pomocniczej kolaborującej z III Rzeszą. W Polsce Polak powinien być zawsze gospodarzem, zawsze na pierwszym miejscu.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Chciałem przedstawić moje stanowisko w sprawie procedowanej ustawy o czasowej pomocy uchodźcom z Ukrainy. Dziś zdajemy egzamin z człowieczeństwa. Jutro my sami możemy potrzebować pomocy. Generałowie NATO przestrzegają, że za 2 lata może być zaatakowane państwo sojuszu. Przesmyk suwalski to dziś jeden z najniebezpieczniejszych punktów zapalnych w Europie. Czy wtedy będziemy chcieli, by ktoś liczył w euro nasze życie i cierpienie? Dziś pomagamy, bo tak mówi prawo międzynarodowe, które podpisaliśmy, bo tak każe chrześcijańskie sumienie. To nie Ukraińcy wywołali tę wojnę. Codziennie spadają na nich rakiety, codziennie giną dzieci. Słyszymy czasem, że utrzymujemy Ukraińców. Na przykład przed chwilą to słyszeliśmy. To kłamstwo, to ruska propaganda i skłócanie naszych narodów. Od początku wojny Ukraińcy wpłacili do polskiego budżetu ponad 53 miliardy w podatkach, składkach, daninach. A cała pomoc, 800 plus, edukacja, zdrowie i tak dalej, i tak dalej, to około 17 miliardów. To twarde dane z odpowiedzi na interpelację numer 7798. Wiedza nie boli. Trzeba opierać się na twardych danych, a nie podsycać nienawiść. Bilans jasny. Ukraińcy wpłacają do polskiego budżetu ponad 3 razy więcej, niż z niego otrzymują pomocy.
W Polsce 89% Ukraińców legalnie pracuje. To jest prawie 6% wszystkich pracujących w Polsce. Tam, gdzie Polacy nie chcą pracować, pracują Ukraińcy. Co ma powiedzieć przedsiębiorca, rolnik, który dziś ledwo wiąże koniec z końcem? Łatwo jest mówić, niech wracają, gdy samemu siedzi się na państwowym etacie i nie musi się martwić, czy firma przetrwa. Wysoka Izbo, a co mamy powiedzieć matce dwójki czy trójki dzieci, aby zapłaciła innej Ukraińce, a sama poszła do pracy? To jakiś absurd. Ale powiedzmy jasno, nie będziemy milczeć w sprawie Wołynia. To było ludobójstwo i skandalem jest, że do dziś nie oddano należytej czci pomordowanym Polakom. Skandalem są też prowokacje ukraińskich ambasadorów czy cynizm polityków w Kijowie czy w Lwowie. Ale to nie jest wina kobiet i dzieci uciekających przed wojną. Nie one odpowiadają za arogancję elit. Nie możemy pozwolić, by nasz gniew wobec polityków przerodził się w nienawiść wobec niewinnych, bo wtedy nie różnimy się niczym od tych, którzy rzucają bomby na przedszkola, tych, którzy gwałcą i okaleczają. Dziś mierzymy naszą polską wielkość. Pomagając, nie tylko ratujemy innych, budujemy obraz Polski, jakiej chcemy dla naszych dzieci. Jeśli, nie daj Boże, kiedyś my będziemy potrzebować pomocy, chcemy, by ktoś wtedy nie kalkulował, tylko wyciągnął do nas rękę. I jeszcze jedno. Czasem słyszę, Ukraińcy nie są wdzięczni. Ale prawdziwa pomoc nie polega na tym, by ktoś nam klaskał i się kłaniał. Pomoc płynie z serca, nie z oczekiwania pochwał. Jesteśmy dumnym narodem. Nie znosimy, gdy Zachód mówi nam z wyższością, że u nich można więcej, bo mają wyższą kulturę prawną. Jeżeli nas to boli, to bądźmy spójni. Szacunek buduje się przez równość i solidarność, nie przez oczekiwania pokłonów. Pomaga się nie dla oklasków, pomaga się, bo tak trzeba. Na zakończenie powtórzę, 89% Ukraińców w Polsce legalnie pracuje, wpłacając przez 3 lata ponad 51 miliardów do polskiego budżetu. Pomoc dla kobiet i dzieci to niecałe 17 miliardów, czyli 3 razy mniej. Panie pośle, gdyby nie było tych pieniędzy, to na te lekarstwa trzeba byłoby jeszcze więcej zbierać. Trzeba naprawdę liczyć. Polska dla Polaków, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. To jest również moje motto pracy poselskiej, co nie wyklucza okresowej pomocy uchodźcom z Ukrainy, gdyż po zakończeniu wojny powinni oni wrócić, odbudowywać swój kraj, a na razie niech w spokoju tutaj mieszkają. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Przypomnę, że hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy to hasło, które zostało zaproponowane na Kongresie Ruchu Narodowego parę lat temu. Dziękuję bardzo i teraz zapraszam.
Bardzo się cieszę, że również inni politycy sięgają po nasze hasła. I zapraszam teraz pana posła Włodzimierza Skalika, koło Konfederacja Korony Polskiej. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Jeśli życzycie dobrze Ukraińcom, to rozpocznijmy stanowcze działania na rzecz przerwania tego krwawego konfliktu. Zwykli Ukraińcy nie chcą tej wojny. Miliony ukraińskich mężczyzn wyjechało z Ukrainy, by tylko nie trafić do tej maszynki do mielenia mięsa. Setki tysięcy widzimy ich na ulicach polskich miast. Kto zatem chce tej wojny? Lista podżegaczy i beneficjentów jest długa. Przemysł zbrojeniowy, banki, dystrybutorzy pomocy, funduszy starszych i mądrzejszych, BlackRock, Vanguard, State Street. Szacuje się, że nawet 40% dostarczanej Ukrainie pomocy staje się przedmiotem przestępczego zaboru. Oto przykłady patologii korupcji. W październiku 2024 roku w Chmielnickim zatrzymana została Tetiana Krupa, szefowa Regionalnego Centrum Ekspertyz Medyczno-Społecznych. W jej mieszkaniu znaleziono prawie 6 milionów dolarów w gotówce. Tetiana Krupa wydawała fałszywe zaświadczenia o niepełnosprawności mężczyznom, którzy chcieli uniknąć mobilizacji. W jej biurze śledczy znaleźli 100 tysięcy dolarów, sfałszowane dokumenty medyczne oraz listy uchylających się od poboru z fikcyjnymi diagnozami. Inne przykłady. Jeden z księży uruchomił z własnej inicjatywy punkt dystrybucji pomocy. Lokalne władze postanowiły go zamknąć, bo nie dał łapówki. Na Ukrainie wykryto korupcję na dużą skalę, donoszą media, przy zakupie dronów i sprzętu elektronicznego. Odrębnym rozdziałem jest ogromny przemyt ludzi organizowany przez ukraińskie szajki na ukraińskiej granicy. A to wszystko tylko czubek korupcyjnej góry lodowej. Nie miejmy złudzeń, ujawniana jest zaledwie drobna część wszechogarniającej społeczeństwo ukraińskie patologii. Za te pomocowe polskie pieniądze kupowany jest Ursus, Nordis, ekspanduje Ukrainoczka. Ta antypolska polityka wykańcza i pogrąża polski budżet, polską gospodarkę. Polska zanotowała, uwaga, z roku na rok spadek aż o 11 pozycji, zajmując 52. miejsce spośród 64 analizowanych krajów przez szwajcarską szkołę biznesu IMD. Aż o 11 miejsc i zajmujemy na szarym końcu miejsce. Ta polityka sprawia, że obecne młode pokolenie Polaków jest pierwszym po II wojnie światowej, które poziom życia będzie miało gorszy niż ich rodzice. To jest zasługa tej polityki. Jakim prawem obciążacie najmłodszych i jeszcze nienarodzone pokolenia Polaków, które będą ponosiły koszta tej polityki, bo przecież ta pomoc to jest wszystko na kredyt. Wzywamy do opamiętania się. Koło Poselskie Konfederacji Korony Polskiej daje Wysokiej Izbie jeszcze raz szansę i składa wniosek o odrzucenie projektu ustawy w całości.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, za waszą i naszą. Takie przekleństwo nasze historyczne, bardziej za waszą niż za naszą. Na waszą pieniądze starczy, na naszą już nie. I myślę sobie, że, proszę państwa, programy pomocowe, które po 3,5 lata nie przyniosły żadnego skutku, skoro dalej je trzeba prowadzić, są po prostu błędne. W sytuacji takiej, kiedy zjawiają się na naszym terytorium obcokrajowcy i chcą tutaj na takich samych warunkach pracować, mieszkać jak my, pełna zgoda. Natomiast nie rozumiem, dlaczego my się mamy dokładać do tego, żeby ktoś udawał, że pracuje w Polsce. Otóż każda firma, która tutaj ukraińska powstaje, wyklucza polską firmę, bo to jest, proszę państwa, obieg zamknięty i nie ma co nad tym tematem dyskutować. Jeszcze raz państwu powiadam, wielkim błędem jest budowanie sobie wewnętrznej w Polsce konkurencji, jakkolwiek by nie była podszyta dobrymi intencjami. Pamiętajcie, dobre intencje i dobre chęci to jest piekło wybrukowane.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Bożena Lisowska, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Stajemy dziś przed decyzją, która ma wymiar nie tylko prawny, ale i moralny. Projekt ustawy, który przedłuża legalność pobytu obywateli Ukrainy w Polsce do 4 marca 2006 roku, wpisuje się w naszą odpowiedzialność za tych, którzy uciekają przed rosyjskim agresorem. Dotychczasowe regulacje wygasną we wrześniu 2025 roku. To rozwiązanie daje stabilność prawie milionowi ludzi, którzy uciekli z Ukrainy, w której od 24 lutego toczy się wojna 2022 roku. Okazujemy solidarność z walczącym narodem Ukrainy i udzielamy wsparcia. A moje pytanie do ministerstwa to, czy ministerstwo jest gotowe zapewnić wojewodom i samorządom odpowiednie środki i narzędzia administracyjne, aby kontynuować wsparcie wynikające z nowelizacji tej ustawy.
Dziękuję bardzo, pani poseł. I zapraszam panią poseł Małgorzatę Pępek, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Nie ulega wątpliwości, że po ponad 3 latach konfliktu zbrojnego istnieje potrzeba doprecyzowania przepisów dotyczących świadczeń przysługujących obywatelom Ukrainy przebywających w Polsce. To techniczna zmiana i dlatego wymaga od nas ostrożności i wyważenia, co nie zmienia faktu, że przepisy w tej sprawie muszą być precyzyjne, a system szczelny. Przy tej okazji warto podkreślić, że pomoc udzielona Ukraińcom w Polsce nie jest jednostronna. Wpływy do polskiego budżetu od obywateli Ukrainy z podatków, składek i konsumpcji już dawno przewyższyły koszty wsparcia publicznego. To ważne, bo w debacie publicznej wciąż powtarzane są twierdzenia, że Ukraińcy wszystko mają za darmo. To po prostu nieprawda i warto w tej sprawie trzymać się faktów, panie pośle. Mam pytanie, czy dane PESEL osób, które utraciły status uchodźcy, będą automatycznie przekazywane do jednostek realizujących świadczenia, np. ZUS-u czy ośrodków pomocy społecznej, czy wymagany będzie wniosek i czy systemy informatyczne tych jednostek są już zintegrowane z rejestrem PESEL na tyle, by w czasie rzeczywistym odnotować przedmiotowe zmiany? Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam pana posła Dariusza Mateckiego, klub PiS.
Szanowny panie marszałku, kwestia przedłużenia socjalu i przywilejów dla Ukraińców. Z pełną świadomością na ostatnim posiedzeniu zagłosowałem za zakończeniem tych świadczeń. I podstawowe pytanie, jakie specjalne uprawnienia mają Polacy na Ukrainie? Nie wiem, wsparcie na nauczanie języka polskiego, polskiej historii, wsparcie na renowację katolickich kościołów? Nic nie mają takiego. Dziś współutrzymujemy drugi naród, który z perspektywy czasu nie okazał nam żadnej wdzięczności za ogrom okazanej pomocy, nie tylko państwowej, również indywidualnej, bo nawet polscy nacjonaliści na początku tego konfliktu otworzyli swoje domy na uciekające z Ukrainy matki, dzieci, starców. Jako Polacy chcieliśmy nieść pomoc uchodźcom uciekającym przed rosyjskimi, putinowskimi barbarzyńcami, bandytami, narodem bandytów. Pomoc nieśliśmy pomimo bolącej nas historii do dzisiaj nierozliczonych ukraińskich zbrodni na Polakach, ich sąsiadach. Co w zamian? Ataki na Polskę na forum międzynarodowym przez pana Zełenskiego za próby obrony polskiego rolnictwa, ataki na rząd Prawa i Sprawiedliwości, brak zgód na nowe ekshumacje i 2 tygodnie temu, opisuje to Radio Maryja, 31. Oddzielna Brygada Zmechanizowana Sił Zbrojnych Ukrainy otrzymała honorowe imię generała chorążego UPA Leonida Stupnyckiego, byłego szefa ukraińskiej policji pomocniczej kolaborującej z III Rzeszą. W Polsce Polak powinien być zawsze gospodarzem, zawsze na pierwszym miejscu.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.